Cześć, tu Alex, alextestuje. Dzisiaj mam dla Was kolejną maseczkę do twarzy, ale zanim to zostawcie serduszko i obserwację na moim TikToku. Kolejną maseczką jest ta z firmy Avant. Jest to maseczka, no jakoś mi się tak skojarzyło, że jest czarna, to jest na noc. Ja w sumie ją na noc stosuję, no bo ma szansę dłużej podziałać, ale też jest tutaj opisana jako Hydrolock Night Reset Mask. Co producent obiecuje? Że w składzie jest witamina C, kwas hialuronowy, shea butter. To jest idealne połączenie składników, które dają młodość, rozświetlenie, taką energię twarzy. I powiem Wam, już pokazuję, że naprawdę jest świetna. Zobaczcie, ja już mam ledwo co, nie wiem, czy mi się uda wycisnąć, udało się, ale jest, mimo że ja nie lubię ciężkich kosmetyków, to ona jest taka ciężka pozytywnie, czyli tak obciąża skórę takim mega nawilżeniem, mega ukojeniem, mega taką gładkością skóry i naprawdę to jest super produkt. On jest bardzo drogi, więc jakby to się jedno z drugim łączy. Nie ma żadnego zapachu, ale jeśli ktoś chce sobie tak super dać nocną pielęgnację, to polecam i pozdrawiam. Alex testuje.